No to co, dziewczyny, dziś akcent w granacie i robimy sobie subtelny makijaż właśnie do granatu. Zaczynamy sobie od kremu CC, żeby sobie nawilżyć skórę i delikatnie wyrównać koloryt. Zobaczcie, wystarczy tylko CC i już buzia jest całkowicie inna. Ja lubię efekt mocniejszego krycia, więc sobie nałożyłam podkład matujący. I co, ujarzmiamy nasze brwi. Zobaczcie, wystarczył tylko tusz i już brew jest całkowicie inna. Dziś, dziewczyny, stosujemy jeden cień Hazelnut i dziewczyny, powiem Wam szczerze, każda z Was powinna mieć taki odcień w swojej kosmetyczce, bo on się genialnie sprawdza przede wszystkim w łuk. Nieważne jakie cienie używasz, tu w łuku będzie pięknie wyglądał, no to robimy. Bardzo delikatnie nałożony, a już oko jest bardziej podkreślone. Bierzemy puder, odbijamy sobie, wyznaczamy sobie linię, jak powinniśmy wyjechać. Zobaczcie. Dzisiaj zrobiłam sobie kreskę w linii rzęs i delikatnie ją wyciągam ku górze. I teraz będę ją rozcierać małym gwoździkiem do góry, żeby zrobić sobie efekt takiej przydymionej kreski. Mały gwoździk i delikatnie sobie rozciągamy kreseczkę ku górze lekkimi ruchami, żeby uzyskać sobie właśnie takie przydymione leciutko oko, żeby ta kreska nie była taką mocną kreską, tylko żeby była właśnie taką super. Ściągamy nadmiar. Zobaczcie. Rzęsy wytuszowane. Pamiętajcie, jeżeli chcecie uzyskać bardziej wyciągniętego oka ku górze, to zaczynacie od zewnętrznego kącika tuszować właśnie wasze rzęsy. Oko gotowe, pudrujemy naszą twarz. Teraz dziewczyny, bierzemy sobie znowu cień. Delikatnie pracujemy z nim pędzlem do konturowania. Delikatnie sobie podkonturujemy bardzo subtelnie policzek. Chcemy efekt takiego bardzo delikatnego makijażu, więc zobaczcie. W ten sposób. Dzisiaj usta bardzo delikatne, więc tylko błyszczyk Pink Bellara, taki bardzo delikatny, subtelny róż. Daj znać, jak Ci się taki makijaż podoba.